W kosmosie wszystko się porusza. Jeżeli położyłbyś telefon na stole, wydaje się, że stoi w miejscu. Nie jest to prawda. Elektrony w atomach poruszają się wokół jądra atomowego, a ponadto same atomy wibrują w strukturze krystalicznej materiału, z którego wykonany jest smartfon. Zgodnie z zasadą nieoznaczoności Heisenberga niemożliwe jest jednoczesne dokładne określenie położenia i pędu cząstki, co oznacza, że musi ona posiadać minimalny poziom aktywności, nawet gdybyśmy próbowali ją całkowicie zamrozić. Nie wspominam o tym bez powodu. Ta reguła nie ominęła żadnego z nas. Każda cząstka naszego ciała, z której jesteśmy zbudowani, pochodzi ze wszechświata i została wytworzona w gwiazdach poprzez procesy jądrowe. Zatem nasze życie na Ziemi jest połączone z jego nieustannymi przemianami. Nikola Tesla stwierdził, że gdyby twoją nienawiść można było zamienić w prąd, rozświetliłaby ona cały świat. Każda emocja, którą odczuwasz, wysyła ładunek energetyczny, który ma moc zmieniania rzeczywistości. Choć są nieuchwytne dla tradycyjnych instrumentów pomiarowych, w rzeczywistości wpływają na stan materii, prowokując zmiany na najbardziej podstawowym poziomie. To, co trzymasz w sobie, działa jak splątane cząstki zdolne do przekazywania informacji oraz wpływania na otoczenie w sposób wykraczający poza klasyczne pojęcie przestrzeni. Często spoglądamy na jakiś kraj i mówimy, czemu oni myślą w taki sposób, a nie inny? Przez brak świadomości. Widzisz, gdy jedna osoba czuje się w określony sposób, przekazuje to na drugą, a ta druga osoba może zarazić daną ideą następne dziesięć. Wszyscy mówią, co powinieneś jeść. Zupełnie słusznie, ale już mało kto wspomni o tym, aby doładowywać się na poziomie wibracyjnym. Jeżeli wchodzisz do sklepu i widzisz, jak wszyscy mają zrzędnięte miny, poczujesz się gorzej, a to później przekłada się na wszystko inne, co robisz. Na przykład Polska żyje na kolektywnie niskiej świadomości. Nie mówię tego z pozycji oceny, tylko stwierdzenia faktów. I to nie wynika z tego, że brakuje nam pieniędzy. Tajowie są biedniejsi, a kochają życie. To nie wynika z tego, że ceny mieszkań są za drogie. Niewątpliwie jest to coś, co trzeba rozwiązać, ale to nie rdzeń problemu. Prawdziwą przyczyną nie są rzeczy, ale stan umysłu. Ludzie w najniższych wibracjach mówią, ciągle mi czegoś brakuje. To ten stan sprawia, że spadamy na dno. Fizyka kwantowa mówi, że obserwator i obserwowany obiekt nie są od siebie niezależne. To, na co patrzę, wpływa na cały system. Rzecz w tym, że ty nie chcesz czegoś posiadać, tylko uzyskać określone uczucie. A skoro chcesz uzyskać dany stan, masz możliwość tego dokonać, nie doświadczając czegoś namacalnie. Innymi słowy, jesteśmy związani mentalnymi kajdankami, tendencją do skupiania się na brakach, zewnętrznych przekonaniach ograniczających, które odciągają od doświadczenia głębszej radości. Czyli nieskończone możliwości zostają zredukowane do jednej zaobserwowanej rzeczywistości, zwanej potrzebuję.
Fale alfa w mózgu mieszczą się w przedziale od sześciu do ośmiu herców. Częstotliwość fal w jamie ludzkiej mieści się w przedziale od sześciu do ośmiu herców.
Z rezonansem elektryczny Ziemi nie jest inaczej. Mieści się w przedziale od sześciu do ośmiu herców. Zatem cały nasz system biologiczny, mózg oraz sama Ziemia pracują na tych samych częstotliwościach. Dlatego jeśli potrafimy elektronicznie kontrolować ten system rezonansowy, możemy bezpośrednio kontrolować cały system mentalny ludzkości.
Załóżmy, że powiedziałbym ci, za rok pod twoim domem będzie stał Rolls Royce, będziesz miał nieograniczoną liczbę gotówki i zwiążesz się z kobietą czy mężczyzną swoich marzeń. Brzmi to absurdalnie, ale podejrzewam, że chodziłbyś cały naładowany, był niezwykle miły dla każdego, jednym słowem dałoby się wyczuć, że bije od ciebie pozytywność. Ale zauważ, że ty nadal tego nie masz. Opieramy się na założeniu, a nie czymś, co zostało dokonane. Co oznacza, że wystarczy przyjąć określony sposób myślenia, a będziesz w stanie to uzyskać. Żeby było jasne, ja nie uważam, że te rzeczy są ci potrzebne. Chodzi tu jedynie o rzucenie perspektywy, że każdy z nas ma narzędzie, które kreuje nieograniczony potencjał. To nie jest tylko tani tekst motywacyjny, ale rzecz, która zrozumiana całkowicie odwraca bieg zdarzeń. Ponieważ każda sytuacja w twoim życiu jest tylko odbiciem wewnętrznych przekonań, które nosimy w głębi nas samych. To, co postrzegamy jako rzeczywistość, jest w dużym stopniu kształtowane przez filtry narzucone przez nas samych. Tak więc, gdy zmieniamy sposób myślenia, zmieniamy też sposób, w jaki doświadczamy świat wokół nas. Duński noblista Bohr twierdził, że wszystko, co nazywamy realnym, składa się z rzeczy, których nie można uznać za rzeczywiste. Więc jeśli to, co postrzegamy jako realne, jest zbudowane z nierzeczywistych elementów, to nasza interpretacja staje się kluczowym narzędziem w kształtowaniu tego, co odczuwamy. Nie bez powodu mówi się, że błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Każdy z nas ma w sobie siłę, by z tego morza nieskończonych możliwości wyłowić tę najbardziej pożądaną intencję, przemieniając ją w swoją unikalną rzeczywistość. To jest prawdziwa magia świadomego życia. Odkrywanie, że klucz do każdej zamkniętej bramy jest na pstryknięcie palca, czyli w naszej zdolności do widzenia świata nie tylko takim, jakim jest, ale takim, jakim może być. Jest pewna historia biblijna, gdzie Abraham i jego żona Sara byli w podeszłym wieku, co było dla nich dużą udręką, i nagle podchodzi Bóg, obiecując mężczyźnie, że mimo jego zaawansowanego wieku stanie się ojcem wielkiego narodu.
Wyjdź na dwór, spójrz w niebo i policz gwiazdy, jeśli zdołasz to zrobić. I dodał, takie będzie twoje potomstwo.
Dokładnie tak samo jest z naszym umysłem. Dla wszechświata nieważna jest ilość, nieważne czy coś jest duże czy małe, ale istotne jest to, czy współgrasz zgodnie z jego prawami. Czy masz w sobie wiarę, że to już znajduje się w twoich rękach? Kłopot polega na tym, że w naszych dążeniach to, co uznajemy za pewnik lub za oczekiwany wynik, często jest filtrowane przez subiektywne doświadczenie zabarwione problemami narzuconymi przez środowisko. O czym dokładnie mówię? Z jednej strony istnieje uniwersalny zbiór praw rządzących wszechświatem, niezależnych od naszych indywidualnych percepcji. Grawitacja czy prawa termodynamiki działają niezmiennie, niezależnie od tego, czy w nie wierzymy, czy też nie. Z drugiej strony ludzkie doświadczenie jest głęboko subiektywne. To, co uznajemy za oczekiwany wynik, faktycznie jest filtrowane przez ten indywidualny zestaw zdarzeń na ścieżce, którą przebyliśmy. Spinoza ciekawie o tym mówił. Według niego większość błędów polega jedynie na tym, że niewłaściwie nazywamy rzeczy. Gdy bowiem ktoś twierdzi, że linie poprowadzone od środka koła do jego obwodu są nierówne, z pewnością rozumie przez okrąg coś innego niż matematycy. Podobnie, gdy ludzie błądzą w obliczeniach, mają w głowie pewne liczby, a inne na papierze. Jeśli więc rozważysz, co mają na myśli, tak naprawdę nie mylą się, choć wydaje się, że błądzą, ponieważ myślimy, że mają w umyśle liczby, które są na papierze. Co w najprostszym języku oznacza, osoba postrzegająca upadek jako możliwość do wzrostu jest bardziej skłonna wibrować na wyższej częstotliwości, ponieważ jej perspektywa jest zgodna z pozytywnym przekształceniem doświadczeń. Podobnie jak w przykładzie matematycznym, gdzie różnice pojęć prowadzą do błędów w rozumieniu, sposób, w jaki nazywamy nasze życiowe doświadczenia, ma fundamentalne znaczenie dla tego, czy dokonamy kwantowego skoku. Jeśli będziemy w stanie świadomie zastąpić negatywne lub ograniczające etykietowanie wzmacniającymi interpretacjami, otwieramy się na nieskończone pole możliwości.
W umyśle nie ma absolutnej ani wolnej woli, ale umysł jest zdecydowany chcieć tego lub tamtego przez przyczynę, która również została zdeterminowana przez inną przyczynę, a to ostatnie przez inną przyczynę i tak w nieskończoność. Najwyższą aktywnością, jaką może osiągnąć istota ludzka, jest uczenie się po to, by zrozumieć, ponieważ rozumieć znaczy być wolnym.
Jednym z najbardziej niedocenianych sposobów na podniesienie wibracji jest wdzięczność. McGregor ma takie powiedzenie, że bądź wdzięczny za wszystko, co masz, a odniesiesz sukces we wszystkim, co robisz. Dzieje się to dlatego, gdyż wyrażając intencję doceniam, wchodzisz na jedną z najwyższych częstotliwości, bo pokazujesz wszechświatowi, że niczego ci nie brakuje. Rzuciła cię dziewczyna? Jestem wdzięczny, bo będę mógł rozwinąć się w innej dziedzinie. Padła ci firma? Jestem wdzięczny, będę mógł w końcu zająć się sobą. Co oznacza, że w świecie materialnym nie istnieją żadne przeszkody. Wszystko jest potencjałem do wykorzystania, gdyż przed tobą znajduje się nieskończona liczba ścieżek do przejścia. A gdybyś zamiast tego powiedział, mam wszystkiego dość, zamykam się w domu, nie chcę nikogo znać, zostaje tylko jedna droga powolnego umierania. W Biblii możemy znaleźć cytat: błąkali się po pustyni, po bezdrożach, nie znajdując osady do zamieszkania. Byli głodni i spragnieni, a w ich duszy gasło życie. Wtedy wołali do Pana w swym ucisku, a On wybawił ich z niedoli. Dokładnie tak samo działa wszechświat, gdy wyślemy do niego informację: kocham swoje życie. Czyli niczego mi nie brakuje, jestem wdzięczny za wszystko, co mam i za wszystko, czego nie mam. Patrzę sobie często na ludzi w moim wieku, którzy mówią: moje życie jest takie straszne, nie mam nic swojego, nie zdając sobie sprawy, że tak naprawdę mają wszystko, czego potrzebują, a w ich rękach drzemie moc, która czeka na wykorzystanie. Nie nalejesz wody z naczynia, które jest puste.
Możesz uciekać do każdego kraju na ziemi, ale to, przed czym biegniesz, ciągle z tobą jest, nie ma zamiaru opuszczać. Ja kiedy skończyłem szkołę, zacząłem mocniej się rozwijać, zrozumiałem, że wszystko jest mentalną grą nakierowaną na mnie. Nie potrzebuję podróżować, bo wszystko, czego chcę, mogę stworzyć tutaj na miejscu. Czy to oznacza, że nie warto poznawać świata? Warto, ale nie jest to konieczne do tego, by manifestować nową rzeczywistość. Tak samo nie potrzebuję powszechnych stymulantów takich jak etanol, bo one tworzą iluzję czegoś, co nie istnieje. A to w dłuższej perspektywie obniża moje wibracje. Możesz zalać się w trupa, ale nawet toksyny, które na ten moment płyną we krwi, nie rozwiążą podstaw tego, co cię trapi. Bo ten, kto ma otwarty umysł, świadomy tego, że niczego mu nie brakuje, temu będzie dodane i będzie miał więcej w obfitości. A kto nie ma, i nawet to, co ma, zostanie mu zabrane.
Kiedy wrzucisz swoje pragnienie do świadomości jako ziarno, mając pewność, że pojawi się ono w pełni rozwiniętego potencjału, zrobiłeś wszystko, czego się od ciebie oczekuje. Martwienie się lub zaniepokojenie sposobem ich rozwoju oznacza trzymanie tych płodnych nasion w mentalnym uścisku i w ten sposób uniemożliwianie im rzeczywistego dojrzewania do pełnego żniwa.
Tesla z wielką fascynacją patrzył na kryształy kwarcu ze względu na ich zdolność do rezonansu z energią. Poza metafizycznym urokiem rozpoznał ich praktyczny potencjał, szczególnie ze względu na właściwości piezoelektryczne, co oznaczało, że kryształy generują napięcie elektryczne, gdy poddane są stresowi mechanicznemu. No i jego spostrzeżenia znajdują odzwierciedlenie we współczesnych badaniach eksplorujących te efekty w ludzkim ciele, takie jak te zachodzące w szyszynce. W związku z czym istnieje głębsza interakcja na poziomie kwantowym między materią fizyczną a stanami energetycznymi. Dlaczego o tym wspominam? Tak jak kryształ kwarcu reaguje na zewnętrzne naciski, generując energię, tak ludzki umysł oraz ciało wiążą się z określonymi emocjami, generując stan wewnętrznej harmonii albo dysharmonii. Dlatego przyjmując, że wszystko we wszechświecie rezonuje z określoną częstotliwością oraz że nasze wewnętrzne stany wpływają na zewnętrzne warunki poprzez podobne mechanizmy rezonansu, wówczas wdzięczność staje się nie tylko emocją, ale także narzędziem pozwalającym na świadome kreowanie nowych nas. Dlatego mam dla ciebie ćwiczenie. Za każdym razem, gdy czujesz, że wpadasz w emocjonalny dołek, znajdź w swojej głowie osobę, której nie lubisz. Gdybyś mógł, wygarnąłbyś jej wszystko, co ci zrobiła, a następnie postaraj się znaleźć rzeczy, które w niej kochasz. Brzmi absurdalnie, ale kiedy otwierasz się na miłość, zadzieje się magia. I to nawet nie chodzi o drugą stronę, tylko o to, byś porzucił bagaż, który niepotrzebnie trzymasz. Po co ci on?
Wdzięczność to postawa, która łączy nas ze źródłem zaopatrzenia, a im bardziej ją odczuwasz, tym bliżej stajesz się swojego Stwórcy, architekta wszechświata, duchowego rdzenia swojej istoty. Na początku zacznij od tego, za co możesz być wdzięczny. Wprowadź swój umysł w te wibracje, a następnie obserwuj dobro, które zaczyna nadchodzić.
ponieważ jedna myśl prowadzi do kolejnej.
Kolejnym sposobem na zwiększenie swoich wibracji jest oddech. Mam wrażenie, że jest bardzo niedoceniana, a ma potężny energetyczny ładunek. Za każdym razem, kiedy się budzisz, chcesz wykonać spokojne wdechy, czując, jak powietrze wypełnia twój mózg. Odcinasz się kompletnie od bodźców i dajesz podświadomości wymyślać nowe rzeczy. Zobaczysz, że po jej zakończeniu w twojej głowie pojawią się nowe idee, o których wcześniej nawet nie pomyślałeś. Widzisz, kwantowe oscylacje nie są oddzielone od naszego doświadczenia życia. W rzeczywistości jesteśmy integralną częścią tego pulsującego wszechświata, ciągle na niego wpływając. Każdy akt oddychania generuje zmiany w polu kwantowym, które oddziałują na rzeczywistość. Poprzez spowolnienie tego, co się dzieje, wpływamy na nasz system nerwowy, przechodząc z trybu walki lub ucieczki do stanu spokoju, co zwiększa wewnętrzną koherencję. Spróbuj to zrobić w formie medytacji. Jak mówi Joe Dispenza, w ten sposób otwieramy drzwi między świadomym i podświadomym umysłem. Wchodzimy do systemu operacyjnego podświadomości, gdzie znajdują się wszystkie te niechciane nawyki, zmieniając je na bardziej produktywne tryby. Tutaj pojawia się pytanie, czy warto puszczać głośną muzykę z samego rana, aby zwiększyć wewnętrzną energię? Zanim odpowiemy na to pytanie, przyjrzyjmy się historii pomiędzy częstotliwościami czterysta czterdzieści herców i czterystu trzydziestu dwóch herców wykorzystywanych w muzyce. Zanim międzynarodowy standard zmieniono na czterysta czterdzieści herców, wiele kultur stroiło swoje instrumenty, które oscylowały wokół czterystu trzydziestu dwóch herców. Ta częstotliwość, znana również jako Averdiego, była popierana przez najwybitniejszych kompozytorów ze względu na jego naturalne dźwięki. Warto wspomnieć, że częstotliwość czterysta trzydzieści dwa jest w matematycznej harmonii z serią liczbową Fibonacciego, geometrią sakralną oraz z różnymi naturalnymi cyklami i strukturami od spirali D N A po ruchy planetarnych ciał niebieskich. Biorąc na przykład ciąg Fibonacciego, każda kolejna liczba jest sumą dwóch poprzednich, zaczynając od zera i jednego, czyli zero, jeden, jeden, dwa, trzy, pięć, osiem i tak dalej. W przypadku słoneczników spirale na ich główkach układają się zgodnie z nim. Ta konfiguracja pozwala na optymalizację pakowania nasion oraz maksymalizację ekspozycji liści na światło słoneczne. Dlaczego o tym mówię? Gdyż istnieje taka teoria, że muzyka strojona na tej częstotliwości rezonuje z naszymi własnymi molekularnymi wzorcami oraz rytmami biologicznymi, tworząc poczucie wewnętrznej harmonii. W końcu we wszechświecie wszystko jest ze sobą połączone, a rzeczy splatają się w sposób, którego nie jesteśmy w stanie pojąć. Żeby było jasne, to jest jedynie daleko zakrojona teoria niepotwierdzona nauką, co nie zmienia faktu, że słuchanie muzyki o częstotliwości czterystu trzydziestu dwóch herców wpływa na układ nerwowy. Przetestuj. Ja gdy wykonuję trening, nie mam na słuchawkach polskiego hip-hopu, przebojów lata, tylko puszczam Chopina, Vivaldiego albo medytacyjną muzykę i rzeczywiście czuję się o wiele lepiej, co oczywiście przekłada się na dalszą część dnia. Pomijając to, o czym przed chwilą powiedziałem, polskie oraz zagraniczne teksty programują nas w określony sposób. Często niezwykle toksyczny.
Jak po raz setny słuchasz, że ktoś zapija smutki w wódzie, nie potrafi przestać, tysiąc razy zmienia partnera, jego życie opiera się na konsumpcjonizmie, zaczynasz odczuwać to samo. To działa jak afirmacja. Gdybym zamknął cię w pokoju i codziennie puszczał sekwencje uderzające w poczucie wartości, w końcu byś w to uwierzył. A niektórzy potrafią słuchać czegoś takiego przez kilkanaście lat. Naprawdę niewielu patrzy na to w ten sposób. W końcu fajnie buja i tyle. A to błąd. Podejrzewam, że w niektórych przypadkach taki jest cel. Programowanie cię na mentalną biedę, obniżenie twojej wibracji, a oni czerpią z tego zyski. Bo negatywność jest zaraźliwa. Nie wymaga wysiłku. A skoro mało osób ma na tyle determinacji, by powiedzieć stop, wyciskają tę cytrynę jak najmocniej się da.
Paradoksalne, ale prawdziwe jest stwierdzenie, że im więcej wiemy, tym bardziej stajemy się ignorantami w sensie absolutnym, ponieważ tylko dzięki oświeceniu stajemy się świadomi naszych ograniczeń. Nie bądźcie już dłużej ukształtowani według tego świata, ale zmieniajcie się przez odnowienie umysłu, abyście mogli rozpoznać, co jest dobre oraz doskonałe.
A co z zewnętrznymi wiadomościami? Czy mamy całkowicie się od nich odciąć? Nie chodzi nam o to, by żyć w iluzji stworzonej we własnej głowie. Zaprzeczać, że coś przed nami jest, zamykając oczy z nadzieją, że kiedyś zniknie. Tak zachowują się dzieci. Postrzeganie świata jest nierozerwalnie związane z naszym wewnętrznym stanem świadomości. Więc zamiast pozwalać, aby zewnętrzne wiadomości dyktowały nasz stan wewnętrzny, możemy wykorzystywać wewnętrzną moc, aby wybrać, w jaki sposób na nie zareagujemy. Ucieczka nie jest rozwiązaniem, bo są rzeczy, przed którymi nie da się ukryć. Mogę zmieniać ludzi, z którymi się zadaję, mogę zmieniać kraj zamieszkania, ale są sytuacje, które się po prostu wydarzą, bo tak chciał wszechświat. Kiedy czytam, że coś się stanie w Polsce, mówię okej, przyjmuję, ewentualnie się przygotowuję i nastrajam umysł na cokolwiek się stanie, jestem gotowy. Kiedy widzisz naprzeciwko siebie demona, nie masz innej drogi, należy popatrzeć mu w oczy, jakkolwiek straszny by nie był. To jest problem, z którym mierzą się ludzie, bo lubimy kłamać samych siebie, mówiąc, jakoś to będzie. Dopóki nie wejdziesz na odpowiednie wibracje, będzie tak samo źle, a nawet jeszcze gorzej. Bo nawet jeżeli teraz uda ci się znaleźć drogę na skróty, on cię dopadnie. Prędzej czy później. Oczywiście trzeba umieć rozróżniać pewne rzeczy. Rzecz w tym, że możesz codziennie słyszeć o strasznych rzeczach w telewizji, ale jeżeli masz nastawienie, jestem wdzięczny, nie boję się niczego, kocham swoje życie, to po tobie spłynie. Tak samo w życiu codziennym. Ludzie mogą gadać ci cokolwiek chcą. Ktoś może powiedzieć mi, że jestem brzydki, za niski, źle wyglądam z brodą. A ja uważam, że jestem najprzystojniejszym facetem na ziemi. Wierzę w to całym sobą. A jak ktoś ma na to inną perspektywę, jego biznes. Nie interesują mnie zewnętrzne interpretacje ludzi zabarwione dzieciństwem oraz innymi przeszłymi problemami. Ale trzeba naprawdę w to uwierzyć, a następnie działać zgodnie z tym. Sam eksperyment z podwójną szczeliną pokazuje, że obserwowanie cząstek kwantowych zmienia ich zachowanie, a więc sposób, w jaki postrzegamy nasze doświadczenia, ma bezpośredni wpływ na widzenie świata. Seneka twierdził, że dobry człowiek barwi wydarzenia na swój własny kolor.
I obraca wszystko, co się dzieje, na własną korzyść. Wszechświat jest zmianą. Na przykład kiedy rozmawiam z osobą, która chce zdobyć szczyt w jakiejś dziedzinie, mówię jej, ty masz działać, jakbyś już tam był. Niezależnie jak masz teraz źle, co cię boli, kto cię wykorzystał. Bo jeżeli wszechświat zauważy, że na poziomie mentalnym jesteś gotowy na dane doświadczenie, rezultat przyjdzie szybciej niż się spodziewasz. Jeżeli nadal tego nie ma, nie jesteś gotowy. Nadal istnieje pustka w części ciebie, którą trzeba wypełnić. Być może działaniem, być może przestawić jakiś trybik, ale nadal jest.
Największą przeszkodą w życiu jest oczekiwanie, które trzyma się jutra, a traci dzisiaj. Na co patrzysz? Do jakiego celu dążysz? Cała przyszłość leży w niepewności. Żyj natychmiast. Nadszedł twój czas, aby uświadomić sobie naturę wszechświata, do którego należysz i tej kontrolującej mocy, której jesteś potomkiem. Zrozum, że twój czas ma określoną granicę. Użyj go zatem, aby pogłębić swoje oświecenie. Albo zniknie i nigdy więcej nie będzie w twojej mocy.
A więc zasada ta jest niezwykle prosta. Nazywasz coś, myślisz, czy możesz się przygotować, a jeżeli tak, robisz to, a następnie porzucasz. Bo kiedy stajemy przed jakimś wyzwaniem, znajdujemy się w stanie pełnym potencjalnych możliwości działania. Decyzja o podjęciu konkretnych kroków przygotowawczych jest jak obserwacja, która redukuje te możliwości do konkretnego planu działania. Następnie porzucenie odnosi się do akceptacji, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy i teraz wynik jest poza naszą kontrolą, podobnie jak stan cząstki kwantowej ustala się dopiero po dokonaniu pomiaru.
Człowiek, podobnie jak wszechświat, jest maszyną. Nic nie przychodzi do naszego umysłu i nie determinuje naszych działań, co nie jest bezpośrednio lub pośrednio reakcją na bodźce docierające do naszych narządów zmysłów z zewnątrz. Kosmos zawsze spiskuje, aby nam pomóc, jeśli tylko zaufamy jego mądrości.
Dlatego nastaw ją tak, by cokolwiek się wydarzy ją napędzało, a nie spowalniało. Jak wszechświat cię testuje, zanim zmieni rzeczywistość? Kliknij tutaj, żeby dowiedzieć się więcej. Zapraszam cię również do wsparcia na Patronite. Dzięki temu zmieniamy świat na lepsze.